Drodzy Państwo, <clears throat> akurat tak się składa, że chyba dzisiaj przypada 100 dni od momentu, kiedy pełnię urząd, więc doszliśmy do wniosku, że warto byłoby to podsumować jakimś takim dobrym akcentem. W związku z tym, że bardzo często mówiliśmy o gospodarce, ja sam często mówiłem o gospodarce i stymulowaniu życia gospodarczego w naszym mieście. W związku z tym, że dzisiaj również odbywamy pierwsze takie spotkanie duże z przedsiębiorcami, dlatego też postanowiliśmy Państwa zaprosić na krótką przynajmniej, tak mi się wydaje, konferencję prasową, żeby też Państwu oznajmić, że właśnie w dniu dzisiejszym poprosiłem pana profesora Roberta Karaszewskiego, postać zapewne wszędzie znaną w naszym województwie, profesora, który na stałe pracuje na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, o to, żeby pan profesor na siebie wziął ciężar zorganizowania Rady Prezydenckiej, tak jak pan rzecznik powiedział, Rady Konsultacyjnej, której głównym zadaniem będzie oczywiście opiniowanie i doradzanie w kwestiach z szeroko pojętym życiem gospodarczym w naszym mieście. Jak Państwo wiedzą, ja bardzo często mówiłem o partycypacji, o zasięganiu opinii mieszkańców naszego miasta w różnych sprawach. I w związku z tym, że będziemy cały czas próbujemy odbudowywać potencjał gospodarczy Włocławka, dlatego też chcielibyśmy rozmawiać z różnymi środowiskami gospodarczymi, żeby ci ludzie, którzy mają bardzo dobre doświadczenia w tym względzie, nam podpowiadali, w jakim kierunku Włocławek powinien się rozwijać. Dlatego też powstał pomysł Rady Prezydenckiej, Rady Konsultacyjnej. Ja co prawda mówiłem wcześniej o Radzie Gospodarczej, ale w związku z tym, że będziemy starali się poszerzyć skład tej rady o osoby, które nie będą tylko przedsiębiorcami, ale będą również reprezentować inne środowiska. Mam na myśli tutaj między innymi środowiska naukowe i samorządowe. W związku z tym pragnę Państwu zakomunikować, że taka Rada Prezydencka w najbliższym czasie się ukonstytuuje, a pana profesora Roberta Karaszewskiego będę prosił, żeby tej radzie przewodniczył i również inspirował do działania.
Pan profesor Robert Karaszewski.
Drodzy Państwo, żyjemy w takich czasach, gdzie jakby gospodarka zarówno lokalna, jak i światowa podlega bardzo dynamicznym zmianom i tak naprawdę nie kto inni, a właśnie przedsiębiorcy są w stanie nam wskazać te kierunki, w którym Te zmiany tak naprawdę podążają i bez takiego głosu środowiska gospodarczego określenie pomysłu tak naprawdę na nowego pomysłu na Włocławek jest tak de facto niemożliwe, więc wielką radością i uważam to za osobisty zaszczyt, przyjąłem zaproszenie pana prezydenta do tego, żeby podjąć się tego wyzwania. Prawda niestety jest taka, że w naszym województwie zarówno na szczeblu ogólnowojewódzkim, jak i w poszczególnych miastach brakuje takich gremiów, które by na stałe doradzały, określały kierunki, więc Włocławek w tym zakresie będzie, mam nadzieję, takim prekursorem dobrej praktyki, z której będą korzystały także inne miasta czy też gminy naszego województwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie za tę informację. Szanowni Państwo, jeśli mają Państwo jakieś pytania, to proszę uprzejmie. Grażyna Sobczak, portal DB.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że takiej rady, jaka miałaby powstać we Włocławku, w żadnym mieście Kujawsko-Pomorskiego do tej pory nie ma.
Znaczy, są gremia, które doradzają, pomagają, ale nie ma takiego ukonstytuowanego ciała, które by było stroną doradczą dla prezydenta i stroną konsultacyjną.
Ale to są takie nieformalne, tak?
Takich struktur niestety u nas nie ma.
Pan już ma jakieś wyobrażenie, kogo widziałby w tej radzie?
Oczywiście tutaj w Włocławku jest wielu znamienitych przedsiębiorców. Będziemy starali się zaprosić tych, którzy osiągnęli największy sukces oraz tych, którzy są największymi innowatorami w tym środowisku gospodarczym. Trudno mi tak naprawdę w tym momencie mówić o nazwiskach, bo nie chciałbym panu prezydentowi odbierać tego zaszczytu zaproszenia poszczególnych osób, ale będą to na pewno osoby państwu znane i osoby znane nie tylko na gruncie regionalnym, ale na gruncie ogólnopolskim, wybitni polscy przedsiębiorcy.
Znaczy ja tylko dopowiem, że <clears throat> oczywiście już z częścią tych przedsiębiorców osobiście rozmawiałem i wyrazili oni akces. Tak jak pan profesor powiedział, będą to najwybitniejsi, najwięksi przedsiębiorcy z naszego miasta. I zarówno ci, którzy prowadzą przedsiębiorstwa prywatne, ale również ci, którzy zarządzają bardzo dużymi firmami, spółkami z udziałem Skarbu Państwa. Gremium będzie dość szerokie. Również pomysł był taki, tak jak powiedziałem, żeby również poszerzyć skład tej rady nie tylko, żeby ten skład rekrutował się nie tylko z grona przedsiębiorców, ale również poszerzyć o ludzi, którzy zajmują się nauką. Dlatego też zapewne zaprosimy rektorów uczelni wyższych. Zresztą pan profesor tutaj jest najlepszym dowodem na to, że będziemy liczyli się również z opiniami i zdaniem środowisk naukowych. Tak jak powiedziałem, również będę chciał zaprosić przedstawicieli samorządu. Mam na myśli tutaj byłych prezydentów, a przynajmniej reprezentantów czy reprezentanta prezydentów, którzy we Włocławku kiedyś sprawowali już władzę.
A to byłby jakiś stały skład tej rady, wybierany na jakiś czas? Jak to by wyglądało?
Ja myślę, proszę Państwa, że będzie to skład, który zostanie powołany na okres kadencji. Będziemy się spotykać w miarę regularnie i po prostu będziemy rozmawiać o najważniejszych sprawach. Jak Państwo wiedzą doskonale, jesteśmy w przeddzień dość ważnego okresu programowania inwestycji unijnych. Wiadomo, że te inwestycje przekładają się również na sukces gospodarczy regionu i pewnie będą przekładać się również na sukces bądź też brak tego sukcesu gospodarczego w naszym mieście. Dlatego będziemy też o tych inwestycjach między innymi rozmawiać. Mamy już szereg różnego rodzaju dokumentów, które będą też wyznaczały pewne linie rozwoju i województwa, i naszego miasta. Mamy przecież RPO, mamy już podpisany kontrakt wojewódzki, są dokumenty krajowe, więc od tego przede wszystkim zaczniemy. A w związku z tym, że ci ludzie mają naprawdę znakomite doświadczenia, bo to są ludzie, którzy osiągnęli osobisty i zawodowy sukces, więc mają się czym dzielić i chcą się przede wszystkim tym dzielić, bo to jest bardzo ważne, że ci ludzie bardzo chętnie podjęli wyzwanie, bo chcą się dzielić swoją wiedzą, chcą pomagać miastu i też powiem tak nieskromnie, że no, wyrażają też taką wielką chęć i nadzieję na zmiany we Włocławku i chcą po prostu w tym uczestniczyć.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja jeszcze mam pytanie, kiedy możemy liczyć na powstanie takiej rady? W jakim okresie czasu ona by powstawała?
Znaczy, drodzy Państwo, tak jak mówiliśmy, pan profesor podjął się zadania. Myślę, że w ciągu półtora miesiąca będziemy w stanie zaprezentować Państwu skład nowej rady. Oczywiście będę chciał, uzyskując od przedsiębiorców zgodę, powołać tą radę zarządzeniem prezydenta, tak jak to było chociażby w przypadku Rady Sportu, żeby to było rzeczywiście ciało, które zostanie ukonstytuowane również w strukturze Urzędu Miasta jako takie gremium typowo doradcze, opiniodawcze.
Elżbieta Sadowska, Promocja Włocławskiej.
Ile osób przewiduje pan prezydent w tej radzie i czy to będzie działalność społeczna tej rady?
Oczywiście, że tak, to jest działalność społeczna, drodzy Państwo. Jeśli chodzi o liczbę osób, no to w tej chwili jeszcze nie chciałbym określać, bo nie chcielibyśmy też zamykać oczywiście tutaj różnych możliwości, także proszę jeszcze o chwilę cierpliwości.
Patryk Seklecki, RMF MAXX.
Panie profesorze, mamy rozwijać gospodarkę, pewnie gdzieś tam docelowo tworzyć miejsca pracy. Jak spojrzymy sobie na wskaźniki bezrobocia, no to we Włocławku jest co napędzać. Ma pan firmować ten projekt Rady Konsultacyjnej swoim nazwiskiem. Wyzwanie duże, nie obawia się pan?
Nie, absolutnie nie. Mając po swojej stronie pana prezydenta w tych działaniach i obserwując sukcesy pana prezydenta, wydaje mi się, że podołamy temu wyzwaniu. I wydaje mi się, że to jest wielka szansa paradoksalnie dla Włocławka ten wysoki poziom bezrobocia, bo drodzy Państwo, no, Włocławek jest takim miejscem, który bezsprzecznie ma rewelacyjną lokalizację, jest świetnie skomunikowany z głównymi ośrodkami w Polsce, ma zaplecze terytorialne, na którym można budować, działać, ale także to, co jest bardzo teraz istotne, ma kapitał ludzki. Tak, olbrzymim problemem Wrocławia, Warszawy czy Poznania jest to, że ten kapitał jest bardzo mocno wyeksploatowany, znaczy nie ma rezerwy, prawda? Tutaj są duże rezerwy osób przygotowanych do tego, żeby podjąć wyzwanie i naszym tak naprawdę zadaniem jest to, żeby utrzymać te osoby we Włocławku, stworzyć dla tych osób odpowiednie warunki działania i mam nadzieję, że te przedsięwzięcia biznesowe, które będą miały tutaj miejsce, przytrzymają te osoby najbardziej kreatywne, najbardziej utalentowane w naszym mieście, w naszym województwie. Natomiast też, drodzy Państwo, tutaj bardzo cennym elementem jest to, że w tej radzie będą przedstawiciele świata nauki, bo ta nauka musi także zmieniać się pod kątem potrzeb przedsiębiorców. Nauka nie może nauczać tylko i wyłącznie dla realizacji swoich celów. Nauka musi wypełniać swoją misję i dostarczać kompetentnych pracowników dla tych kierunków, które będą tutaj w Włocławku się nam kreowały, tworzyły. My dzisiaj nawet nie znamy tego, czy to będzie IT, czy to będzie przemysł chemiczny, czy to będzie obsługa biznesowa, prawda? O tym powiedzą nam przedsiębiorcy, ale bardzo ważne jest to, żeby za tymi wyzwaniami i pomysłami przedsiębiorców bardzo szybko podążała nauka, żebyśmy stwarzali właśnie to zaplecze kapitału ludzkiego odpowiednie.
Tak, drodzy Państwo, mamy dwie uczelnie, przynajmniej dwie uczelnie we Włocławku, które są stosunkowo mobilne, elastyczne, które w miarę szybko są w stanie dostosować się do zapotrzebowania rynku pracy. I to też jest ten kapitał, o którym pan profesor przed chwilą powiedział. Jeśli chodzi o takie predyspozycje miasta co do możliwości odniesienia sukcesu w przyszłości, to nikt z nas nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Tylko, drodzy Państwo, od nas zależy, jak ten najbliższy czas wykorzystamy, a próbujemy go wykorzystać maksymalnie. Myślę, że w ciągu 10 dni będzie gościć we Włocławku Prezes jednej ze stref ekonomicznych. Nie chcę na razie powiedzieć, której, z tego względu, że rozmawiamy z kilkoma strefami ekonomicznymi. Przygotowujemy tereny inwestycyjne, przygotowujemy system zachęt dla przedsiębiorców, bo przedsiębiorcy będą inwestować we Włocławku, o ile będą to tereny dla nich atrakcyjne pod względem biznesowym, bo jeśli chodzi o samą lokalizację, co do tego nie ma tutaj żadnych wątpliwości. I po prostu staramy się stworzyć jak najlepsze, optymalne warunki do inwestowania we Włocławku, bo to jest oczywiście w jakimś tam sensie pochodna tego sukcesu, na który bardzo tutaj liczymy.